Pozwól wydarzać się Twojemu życiu. Bez oporu, bez kontroli. Zacznij płynąć z nurtem swojego życia. Tak jak płynie się z nurtem rzeki, tak samo jest z naszym życiem. Jeżeli my się opieramy, jeżeli przytrzymujemy pewne sytuacje z naszej przeszłości, to płyniemy w drugą stronę i hamujemy, pozbawiamy się dotarcia do konkretnego miejsca, do którego dążymy, ponieważ łapiemy się pewnych sytuacji, które napotykamy w swoim życiu, zatrzymujemy się w tym miejscu i tak naprawdę utykamy w przeszłości. Nasze życie jest jak nurt rzeki, więc pozwólmy mu płynąć i pozwólmy sobie odpuścić pewne sytuacje w naszym życiu, aby móc z lekkością płynąć z nurtem tej rzeki, z nurtem naszego życia. Wtedy wszystkie sytuacje, wszystko to, co chcemy osiągnąć, gdzie dążymy, pojawi się dużo szybciej i dużo łatwiej. To nasze ego jest takie zniecierpliwione i chce widzieć rezultaty już teraz, w tym momencie. Natomiast daj sobie czas bez opierania się, bez walki, bez kontrolowania, ponieważ to stawia opór przed tym, co ma się pojawić. Więc utykasz bądź płyniesz w przeciwnym kierunku. Pozwól sobie płynąć z życiem. To, co się tu u Ciebie w życiu pojawia, pozwól, dopasuj się do tego i płyń dalej. A zobaczysz rezultaty i zobaczysz, jak droga się rozświetla i prowadzi Cię dokładnie tam, gdzie chcesz być, bądź nawet w jeszcze lepsze miejsce.